Witam, witam wszystkich serdecznie. Głupi Jaś, Głupi Jaś zaprasza. Trochę będzie odblask tutaj, bo mam światło, światło prosto w twarz. Jest pora deszczowa. Ciemno się zrobiło, wszystkie lampy są zapalone, żeby lepiej było widać. Okulary będą się niestety odbijały w świetle, ale twarz widać lepiej. No ja też będę trochę oślepiony, będę trochę tak uciekał wzrokiem gdzieś tam po tym, bo jednak ta lampa oślepia. Dobra, chciałem dzisiaj Wam opowiedzieć kolejny epizod, kolejny epizod z życia w szkole podstawowej. E, Jako pierwszy raz w życiu, pierwszy raz w życiu obca kobieta, obca kobieta dotknęła moich, moich klejnotów. Otóż było to tak. Pewnego dnia, pewnego dnia w szkole podstawowej e, oznajmiono nam, że klasa, że nasza klasa, nie pamiętam, która to była klasa, to była druga klasa, trzecia czy czwarta, nie pamiętam, ale mamy się wstawić do, do higienistki, będziemy na badania, będziemy, mamy się wstawić do higienistki na badania. No takie rutynowe badania, no to powiedzieli nam, że no takie rutynowe badania, wpadniecie tam, nie? E, zrobią wam badania i wypadacie. Ale fajnie, bo tu podczas lekcji, no to elegancko, nie? Lekcja mija, <laughs> tak to zawsze, tak od małego już uczony leserstwa się cieszę, jak mu lekcja przepada. Dobra, pędzimy tam do tej higienistki. Dziewczynki ustawiły, ustawili w jednym rzędzie, chłopaków w drugim rzędzie. I później przez środek był taki parawan. Parawan, po jednej stronie były dziewczynki, po drugiej stronie byliśmy my. No i teraz wytłumaczy, wytłumaczyli, co to będzie robione. No i teraz pani higienistka mówi, że zaraz przyjdzie, zaraz przyjdzie doktor, zaraz przyjdzie doktor i zbada nam nasze jajeczki. Wiecie, nie? Chciałbym widzieć wyraz mojej twarzy, jak się dowiedziałem, że przyjdzie pan, że przyjdzie doktor, doktor i zbada moje jajeczki. I teraz tak, burza mózgu, burza w mózgu. Jak ten doktor będzie badał te jajeczki? Nie? Jak ten doktor będzie badał te jajeczki? Czy to boli? Czy to trzeba pokazać wszystkim te jajeczki? Nie? <laughs> I tak wiecie, no chłopak pierwszy raz w życiu będzie miał takie badanie. No i wchodzi doktor.
Oczom moim ukazała się pani, pani doktor, która będzie badała moje jajeczki. Oczy takie, oczy miałem takie wypełuszone, wypepełuszone i idę. A ten żelek, gumiś, to się zrobił taki mały, ze strachu uciekł, znikł, nie było go. Zostały tylko jojeczki. I teraz pani ta, pani doktor wstała, tak przyszła, stanęła. Ja tak na nią patrzę, ja byłem niski, znaczy normalny wzrost miałem, spojrzałem na nią tak, ona była wysoka, ona miała chyba z dwa metry. Była ruda, miała takiego koka, nie dość, że była wysoka, to jeszcze takiego koka miała do góry wywalonego, takiego keksa zrobionego z tych rudzielczych włosów. Chuda. No, nie wiem w jakim wieku, no ciężko mi określić wiek, może koło pięćdziesiątki mogło mieć. Chuda, całe ciało chude, pełno piegów, pełno piegów, biała, cera biała i pełno, pełno piegów, pełno piegów. I pamiętam, jak dziś miała czerwone takie buty na, na szpilkach. Jeszcze, to wyobraźcie sobie, jak ona była wysoka, albo może mi się wydawała taka wysoka, ona była szczupła, z takim kokiem, ruda, czerwone jeszcze takie szpile, ona była taka, dla mnie to była taka, no nie. Teraz ustawili nas. Ja miałem o tyle dobrze, że jest jak, mm, moje nazwisko jest na L, czyli jak cośkolwiek się działo, to zawsze byłem w środku. Miałem, miałem czas na odwód. Miałem, miałem czas, żeby uciec coś. No, zaczęło się badanie. No i teraz tak, tylko już tak nie wiedziałem już to, wiecie, nie, jak to, co się będzie działo. No, pani sobie usiadła, podchodziło się do pani, a pani tak, rękę tak i po jajeczkach. I coś tam wpisywało, wpisywała, oznaczała przy nazwisku, że tak, ma dwoj, dwa jojki w tym samym miejscu, wszystko się zgadza. No i teraz idę ja, moja kolej, tak wiecie, nie, tak. Pokazać jej te jojki czy nie? To pierwsza kobieta w życiu, obca kobieta w życiu, której, która będzie macała mnie po jojkach. Ja tak, pokażę te jojki czy nie pokażę, nie? Nie miałem wyboru. Nie miałem wyboru. Po każdym tym pani była ręce oczywiście. Stanąłem. Tak. No i pani tak zręcznym, zręcznym takim tym odciągnęła majtasy i pich, ding, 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 ding. Ten dotyk.
Ten dotyk chudej, rozumiecie, zimnej, chudej i zimnej ręki, która trzyma moje jajeczki i tak ding, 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 ding i je tam namacalnie sprawdza, czy są na swoim miejscu. To było uczucie, którego, którego nie zapomnę. To uczucie pamiętam do dzisiaj. Jak mi się robi zimno w jajki, na przykład jak wejdę do wody, to zaraz mam przed oczami tą wielką, tą długą, chudą rękę, taką, wiecie, jak kostucha, wkłada i miesza ci w jajeczka. Uczucie nie do zapomnienia. Dlatego wam postanowiłem się z wami tym uczuciem podzielić. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam po więcej.